Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Ósme zwycięstwo odnieśli w tegorocznym sezonie A-klasy piłkarze L K S-u Jankowy tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem. Mecz wyraźnie przebiegał pod dyktando miejscowych. Gdyby zawodnicy trenera Marcina Szefnera dołożyli więcej staranności przy konstruowaniu akcji ofensywnych, to z pewnością wygraliby bardziej okazale.
Dobry mecz, gramy po raz kolejny z rzędu. To jest fajnie, no. Cieszę się z tego, że fajnie gramy w piłkę, bo umiem grać w piłkę i to mnie cieszy bardzo, nie? I strzelamy bramki z Rogoszycami siedem zero i teraz cztery zero i na zero z tyłu. Trochę tam było problemów tydzień temu. A takie są mecze w A-klasie, no tak? Jakbyśmy byli lepsi, to byśmy grali wyżej i dziękuję chłopakom za to, bo fajnie gramy, no i zobaczymy, no. Punktujemy i to mnie cieszy. Jeszcze jeden mecz i, i dziękuję, i koniec sezonu i, i fajnie.
I ta runda na pewno zaliczona będzie do udanych bez względu na to, jakim akcentem zakończycie ją. Natomiast no, trzeba przyznać, że niewiele brakuje, aby zrobić ten krok wyżej, bo też nie ma jakiejś wielkiej przepaści między okręgówką a klasą.
No tak, no, został jeden mecz, zakończyć rundę. Wiadomo, jest druga runda, jest, jak to się mówi, dużo meczy. Czas pokaże, no spokojnie mówię też, nie? Nie, nie podchodzimy do tego, że musimy, musimy. Będzie okazja, będą punkty. Nikt nie powiedział, że nie i tak to wygląda, wygląda, nie, nie tak, że, że musimy.
Gole dla L K S-u Jankowy strzelili Piotr Stępień, Sebastian Olbrych, Kacper Świątek i Wadim Tarnawski.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.